Siemano widzowie, z tej strony ELzard, witam w kolejnym odcinku z rynku Steam i nie tylko. Pojemnik z naklejką wystrzelił, troszkę się dzieje, niektóre drużyny kończą granie i nawet jedna polska, do tego dużo zmian log, jeżeli chodzi o drużyny, i trochę sobie dzisiaj o tym pogadamy. Szybkim wstępem jeszcze wiadomo, SkinsMonkey, strona do wymieniania swoich skinów. Link do strony będzie oczywiście w opisie, darmowe $5 wraz z kodem ELzard przy wymianie, do tego strona nie wlicza cen naklejek, przez co wyjmiecie dużo przepięknych craftów. Troszkę tutaj tego znajdziecie, więc polecam sobie coś fajnego posnajpić, spróbować wyjąć, a naprawdę może się wyjmie coś droższego. Przy okazji, przy wpłacie wraz z moim kodzikiem dostaniecie 35% bonusu przy doładowaniu. Przy doładowaniu 100 dolarów darmowe 35 dolarów, przy doładowaniu 1000 dolarów darmowe 350 dolarów. Dobra, może zacznijmy pierw od rynku, no bo sobie wystrzelił tutaj pojemnik z naklejką dwójką i powiem wam, że tak wystrzelił, to jest lekko powiedziane. On z 60 paru złotych poleciał do 92, to na 95 w piku, to jest przeogromna cena. Nawet nie wiem, czym jest to spowodowane, czy jakiś randomowy wystrzał, czy coś się tutaj wydarzyło. Ale no to, co się tutaj stało, to jest naprawdę duży wzrost. Powiem wam tak, jak ktoś to ma, to warto według mnie sprzedać, bo to pewnie jeszcze spadnie i dokupić po prostu wtedy. No bo no wątpię coś, że to się tak dłużej utrzyma, no chyba że jest to czymś poważnym spowodowanym, więc tutaj dla osób, które mają to w magazynie, no ja bym tak robił. Przechodząc dalej, co tutaj ciekawego mamy? Zmiany loga drużyn i to jest bardzo ciekawe, bo popatrzcie, przede wszystkim Hellraisers, tak? Z takiego loga przechodzą na coś takiego, no. XD, po prostu XD. To pewnie te logo już na rynku, te awatary stare pewnie poleciało w cenie, ale co to jest? Co to, czy to może, nie wiem, to się może da fajnie wykorzystać teraz na craftach, ale co to <laughs> jest? Nie, no to było 40 razy lepsze, okropna moim zdaniem zmiana. Do tego tutaj kolejna drużyna, która zmieniła logo, też według mnie, no lepsze miała. No i co tutaj mamy ciekawego? I niby, z tego co wiadomo, Enterprise kończy granie, tak? Drużyna się rozwiązała. Nie wiem, na ile to jest prawda. Na HLTV są normalnie, jeszcze nie wiem, czy to będzie jakoś napisane, czy coś, nie wiem, nie znam się aż tak, ale ciekawe, ciekawe. A, i z tych ciekawych rzeczy, nie wiem, czy słyszeliście, Kuben z ENCE poszedł na ławkę, tak zwaną, bench, czyli po prostu odsunięty od składu, no to już grać, nie zobaczymy Kubena niestety pewnie. No ciekawe, nie, ciekawe jakie ENCE będzie robiło ruchy, bo jednak trochę przegrywa gierek. No i tutaj z ciekawszych rzeczy to patrzcie na Steam Chartsach, jak sobie tutaj Deadlock dobrze radzi. 150 tysięcy już tutaj graczy praktycznie, więc patrzcie na to, że to jest tylko z zaproszeń, bo to jest beta gierka póki co, no nie? I to z samych zaproszeń, to jest dużo, co by nie mówić. I tu chyba też Wukong sobie dobrze radził, ale tak, Wukong już, nie, jest, patrzcie, myślałem, że już spadł. Jest Wukong na pierwszym miejscu, nowa gierka top, wyprzedziła CS-a, no ale Wukong fajnie zrobiona gierka, no wiadomo, to jest jak chwilowy hype, to zaraz spadnie i tak CS wróci na pierwsze miejsce. W szoku jestem, że Banana są dalej tak wysoko. No ale co, to tyle z takich nowości, zapraszam do subskrybowania kanału po więcej kontentu, po więcej inwestycji. Trzymajcie się widzowie, cześć, cześć.